Dodaj nam skrzydeł i przekaż 1,5% podatku.
Co dodaje Ci skrzydeł?
Jak ja w siebie wierzę i inni we mnie wierzą.
Rodzina.
Akceptacja. Moim zdaniem wiara w siebie.
Marzenia.
Widzenie w coś. Myślę, że wszystko, co najlepsze obok mnie.
Jeśli ktoś mówi o mnie dobre słowa.
Odwaga. Myślę, że moim zdaniem to, co inni we mnie robią. Gdy przyjaciele dodają mi skrzydeł. Miłość. Odwaga.
Ratuj naszą rakietę i przekaż 1,5% podatku.